Siema, siema, ludzie, z tej strony BloodSword, nagrywamy sobie teraz B S A. W tym dniu powinno być ponad cztery, no około czterech filmów. Jakie cztery, może trzy filmy <clears throat> dzisiaj. Z, dwa razy chyba z Brawla bym zrobił i raz z Grove Castle. Bo już od razu chciałbym wyjaśnić, dlaczego nie było filmów. Przez to, że moja mama jest opiekunką do dzieci, były dzieci i do samego wieczoru, więc nie mogłem nagrywać, bo byłyby straszne hałasy. A tak to nie ma teraz hałasu. I jak widzicie, to mam dwie gwiezdne moce do kupienia i mogę je kupić, ale nie kupię. Bo szoku bitewny nie chcę, a demolki też nie chcę. Chciałbym, jakby to byłoby dynaskok, to bym kupił, a jak nie, to nie kupię. Ale za to mamy darmową skrzynkę, w której będzie Leon. No jednak nie, nie ma Leona, ale jest iBit, mm, fajny. Będę tak ćmokał, ćmokał. No i widzicie, jest Le- Leon do kupienia za pięćset ze skinem. Kupiłbym, ale nie, nie mam pieniędzy teraz. Jeszcze nie zarabiam zety, żeby wam kupywać takie, tak jak V C R, jakieś inny ten pięćset tysięcy, dwa tysiące, pięćset złotych na B S A wydawać, to jeszcze na to trzeba poczekać chwilę. Ale tutaj, jak widzicie, to patrzcie, tabela wyników. Bierzemy klub lokalny kropka p l i L to i dajemy daj na Majka. I ja będę próbował wbić się w top dwieście, bo muszę to w końcu wbić, no bo niemożliwe, że ja nie mógłbym wbić top dwieście, jak nie jest top jeden, nie no, żartuję. Top jeden nie wbiję jak na razie, bo nie chcę jak na razie no life'ić, ale ja mam, wiem, ja wiem jak to zrobić. Wbiję Dynamike'a na sześćset czterdzieści puszek około, a potem jak będę miał te sześćset czterdzieści puszek, to jak będzie nowy sezon, mi nic nie usunie, a potem będzie taki no life, tu, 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 tu będzie granko, jaranko. Nie no, żartuję. Ale ten, y, musimy coś sobie zagrać teraz. To sobie możemy zagrać zadymę i zagramy nią bólem. Bo wbijam bóla na trzy na trzy, y, na pięćset rangi. Więc nice nawet. Halo? Halo, panie Janie. Dobra, chwila pauzy i to zrestartuję grę. No, gra już jest zresetowana. Już mi się włącza. No więc czas zacząć grać zadymę. No, w końcu. U, mamy twardych zawodników, by można by tak powiedzieć. Ale my też jesteśmy twardzi. Dzi, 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 dzi. Wystarczy, że dolecę do tego, do, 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 do. Ole, ładne podanie.
Ajajaj. O, o, kto to widział? Co porobieni? Lame. Co ty porobił? Ja się tu wycofam. I spróbuję właśnie... Spróbuję zagrać defensywnie. Nie wiem, czy mi się to uda. Nice. Podaj tutaj. Oj, typie. Oj, typie! Nie mówię ci dobrej przyszłości za takie coś. Za takie chamienie się. Nie ma. Co? Czy kto to widział? Ty dzięki! No, musi podawać w końcu typ. Bo on jest taką postacią, że, że go łatwo zabić. Poszedłem w bój. Poszedłem w bój. Wyszedłem sam. I strzeliliśmy gola na dwa zero sam. Nie no, ten typ to był the best. The best. The best. Flame, flame. Yeah! Trójkowa, trój, ta trójka to może przejść do historii, chociaż ten Crow to hamidło strasznie chami się, ale teraz mamy jakby słabszy skład. Typie, masz jakiś problem do mnie? Właśnie tak się zastanawiałem. Nie no, szacun za pomysł, ale jednak. Najne! Najne srante! Ale kurde, jakby to się udało mu. Najne srante. Typie, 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 bez jaj już. Żeby ci tam coś się nie udało przypadkiem za mocno. Ha, hi, hum, hi, ha, hi, ha, hi, ha. I doesn't. I doesn't know. Hello, hello.
Brawo, brawo, brawo. Crow is here, my friend. I osiemnasta ranga. O tak, dobrze, typie, ty, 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 ty możesz tutaj nie być. No ale szybciej to róbcie. Ja ale tak długo to trwało, żeby ten typ w ogóle nie dostał do mnie tego. Dobra, to jest y, takie postacie, że kontra, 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 gram na kontrę. Dostałem idealną bubę od niego. Najne strante, kurde. No nie mogę, no czemu ja go nie zabiłem? Mam cię w dupie. No i podej do niego. Ale ty podej do niego. Ja walę, jeszcze typ próbuje niby <clears throat> być fajnym i robić trickshoty, które mu się na pewno nie udadzą. Shit. Ja walę, no. Ten czeka z tym ultem, żeby użyć go jeszcze, no. Bez przesady już. Jeszcze tego nie strzeli, prawda? Prawda. Skąd ja to wszystko wiedziałem? Żeby to było możliwe, żebym przeczytał to w myślach swoich? No nie wiem, bo ten idiota nie umie dojść do nich. Czekasz na tego ulta, jakbym, nie wiem, jakbyś... On był twoją jedyną nadzieją, typie. A nie, przepraszam, przecież... Ta pani to kurde, nie mogę. trzydzieści razy próbuję sam zagrać, ale... No i co ty... Nawet nie mam ulta, żeby ich zultować. O tym mówię. Gdzie jest Daryl? No gdzie on jest?
Oh, shit. No i to jest właśnie to. Trafisz na typa, który umie ogarnąć, a trafisz na typa, który nawet, kurde, nie umie zagrać dobrze. Bo zamiast pomóc tam, a ten się wygłupia, nie podaje. Kurde, no bez jaj. Jezu, trafiłem na tego głupiego. Najlepszy Daryl w życiu, kurde mać. No i on teraz stoi z tą piłką jak idiota niedorzeczny. Ja wolę po prostu, nie, nawet nie chcę mi się głosu podnosić, ale kurde, to co ja robię, ten typ jest chorym debilem. Myśli, że ogarnia tą grę, bo kurde, nie wiem, sobie tam postoi w miejscu trzydzieści lat i myśli, że ogarnie tą grę całkowicie, ja walę. Po co ty w ogóle do niego typu podajesz? Brawo, Flame. Ja nawet bym do tego typa nawet nie podał nigdy. Dwa strzały dostałem, no i bomba w oko. No nie, kurde, Darylu, no ja walę. Wszyscy to jakoś umieją się odnaleźć oprócz... Co? Jaki aimbot? Jaki aimbot walony? Przecież on od razu wyrzucił do mnie bomby i nawet nie wiedział, że ja tam idę. Bo się skupił, a nagle bach, bomba w mi. Na mnie leci, no kurde, no bez jaj. Się wkurza mnie, bo to się nie da wygrać. To jest śmieszne to, co tam się dzieje po prostu. To jest B. Jednym słowem B E K A. A sam nawet nie ultuj teraz. Teraz to ci mam dupkę. Eluwina, e, e, Eluwina. Brawo, sorry, noob.
No dobra. Za to, że dzisiaj będą więcej odcinków, to tylko takie gierki są dzisiaj. I widzimy się następnym razem. Jeśli film się Wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli ktoś jeszcze nie, nie subskrybuje mnie, to zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia. Na trzydzieści około subów będzie Q and A, jak będzie dużo komentarzy. No i zapraszam też do, koment- do komentowania, bo to mnie motywuje. Dzięki, bye bye.